Wiecie, co się stało? Czy Wy wiecie, co się stało? Pewnie nie. Więc dla Was teraz mała podpowiedź. Tak, kochani, to prawda, stuknęłam pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Tym osobom, które zdecydowały się powiedzieć tak poprzez zasubskrybowanie mojego kanału, chciałabym bardzo, bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować. Jestem tutaj już od trzech i pół roku e, i przez te lata YouTube stał się integralną i nieodzowną częścią mojego życia i jestem niesamowicie szczęśliwa i wzruszona, że aż pięćdziesiąt tysięcy z Was chce w nim na co dzień uczestniczyć, za co jeszcze raz e, ze szczerego serca Wam e, dziękuję. O tej chwili, o tym momencie myślałam już od dawna i chciałam dla Was przygotować taką niespodziankę, e, która zadowoli wszystkich z Was, która będzie inna, która będzie nietypowa i która po prostu sprawi, że wszyscy e, będziecie chcieli wziąć udział w konkursie. Dlatego też mam ogromną przyjemność i zaszczyt e, ogłosić Wam, że jeden z Was bądź jedna z Was będzie miała szansę e, wygrać pięćset złotych na zakupy i na tych zakupach cały dzień spędzić z callmeblondieee. Mam nadzieję, że z chęcią weźmiecie udział w tym konkursie. Ja jestem niesamowicie podniecona i szczęśliwa, że będę mogła jednego z Was poznać i spędzić z jedną bądź z jednym z Was cały dzień, służyć swoją radą na zakupach w dziedzinie urody czy mody. To będzie niesamowity dzień i już się nie mogę doczekać, dlatego też czas, żeby Wam powiedzieć, wiecie już jakie, jakie, jakie są, jaka jest nagroda i czas, żeby Wam powiedzieć, co musicie zrobić, żeby wygrać ten dzień z callmeblondieee. Wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał, że polubicie ten film oraz w komentarzu pod tym filmem zostawicie odpowiedź na zadane zadanie. Dlatego, że aby wygrać, trzeba ze zdania wygraj dzień z callmeblondieee ułożyć możliwie jak największą liczbę wyrazów, więc pomieszajcie literki, wymyślcie z tych literek jak najwięcej, ułożcie jak najwięcej wyrazów z, z podanych w tym zdaniu liter. Ja, kochani, trzymam za Was kciuki, pamiętajcie, że chcieć to móc, więc ja trzymam kciuki. E, naprawdę gorąco z Was wierzę. E, czas macie do niedzieli, e, dlatego też do niedzieli będę czekała e, na wasze, e, na wasze propozycje wyrazowe. E, macie osiem dni, nie ma co tracić czasu, więc trzymam kciuki i kochani do pracy. Buziaczki, pa pa!